Dzisiaj zaglądamy na stronę Dostawczakiem.pl. Przeglądamy, co tutaj ciekawego z aktualności, jeśli chodzi o nasz świat transportu ogólnie, jeśli chodzi tutaj o pojazdy. W katalogach producentów dane są różne i najważniejsze jest, żeby to weryfikować. I tutaj, jak widzicie, co z tego, że producent mógł sobie napisać jakąś tutaj DMC w folderze reklamowym, kiedy okazałoby się fizycznie na wadze już po złożeniu takiego samochodu, że jego masa całkowita jest tak duża, że tamtej ładowności pozostaje niewiele. A tutaj widzimy, że jest to 2 tony 812 kg, już samochód w całej zabudowie. Mamy też informację, ile paliwa jest zatankowane, jak jest wyposażony, więc wiemy, ile tych kilogramów do tej 3,5 tony DMC nam zostało jeszcze, które możemy załadować na ten samochód, więc jest to bardzo ważne i fajnie, że ten test jest tak zrobiony. Bardzo fajnie, no testy zużycia paliwa, jak to mniej więcej wygląda. Jeśli to kogoś interesuje, jak najbardziej polecam tutaj zajrzeć, bo fajnie i tak rzetelnie jest to wszystko tutaj zrobione.